Siemka, z tej strony Zdyganyluzak i witam w pierwszym odcinku mojej nowej serii Let's Play Minecraft. Tak, to może na początek opowiem trochę o Minecrafcie. Minecraft jest to sandbox stworzony przez Notcha. Tak, wcześniej tworzył on gry na portalu king.com, jeśli się nie mylę. Gry są jego bardzo ciekawe. Jeśli chcecie zobaczyć te gry, to wysilcie się trochę i poszukajcie jakiegoś źródła, gdzie możecie znaleźć te wszystkie linki. Jeśli nie będzie się wam chciało tego robić, to ja mogę przesłać link w opisie. Naprawdę, jego wszystkie gry są ciekawe. A więc tak, są trzy tryby rozgrywki. Classic, Creative i Survival. W Classicu jest to darmowa wersja, w której <clears throat> gra się w przeglądarce. Jest to bardzo skrócona wersja oryginalnego Minecrafta. Wersja Survival jest już możliwa tylko przy oryginalnym Minecrafcie. <clears throat> Jest to wersja taka na przykład, w którą teraz gram, czyli wszystkie materiały i tak dalej zdobywam sam. Wybieram sobie menu jakichś bloczków i mam bloczek do wybrania. Nie. Takiej rzeczy się nie bawię. Znaczy się czasami mogę sobie zagrać, ale rzadko. Jest jeszcze wersja Creative, gdzie jak zbijacie bloczki za pierwszym uderzeniem oraz jest menu wszystkich bloków dostępnych w danej grze. Też jest to oryginalnego Minecrafta. Także oryginalnego Minecrafta też można ściągnąć, czego nie pobieram. Nie polecam. Chwilowo też nie mam oryginalnego Minecrafta, ale to się zmieni na dniach. Spokojna głowa. <clears throat> Rozgrywka gry Minecraft polega na tym. Ogólnie ta gra nie ma jakiegoś tam celu, nie ma żadnych misji i tak dalej. Oprócz pluginów.
Bo w pluginy można tylko używać na serwerach. Ale taka wiedza wam nie jest potrzebna do początkowej gry w Minecrafta. A więc tak, na początku trzeba znaleźć miejsce, w którym chcemy wybudować domek. Polecam miejsce, żeby było równe, blisko wody, żeby dało się pobierać wodę i żeby były ładne widoki, co u mnie jest najważniejsze. Ok, a więc ja poszukam miejsca i jak znajdę już, to wam je pokażę. Widzimy się za chwilkę. Dobra, już znalazłem takie miejsce. Mam tutaj jeziorko, a za tym wzniesieniem znajduje się bardzo ładnie wyrównane pole, łąka, że tak to nazwę. Też ważną rzeczą jest, żeby w okolicy znajdowało się wiele surowców do wydobycia. Najważniejszymi surowcami to są drewno i kamień. Tak, to są dwa podstawowe surowce. Tam mamy świnie. Jak widzimy, w grze Minecraft nie tylko mamy sześciany, proste sześciany, jednak też się pojawiają różne stworzenia. Są też, jak to się nazywa, biomy. Biomy nie będę wymieniał. Jeśli mi się uda wszystkie pokazać biomy, to wam po prostu je pokażę. Na dniach, z tego co podobno mówią ludzie, ma wyjść nowa wersja Minecrafta 1.9. Będzie mały update. A i co będzie w Netherze? Trochę mam lagi, klatkowanie, a więc trochę mi trudno z zabiciem tej świni. Ale w wersji 1.8 dodali coś takiego, że atak z powietrza jest silniejszy. A żeby atak z powietrza był udany, wtedy można to rozpoznać po tym, że na mobie pojawiają się gwiazdki. Jest on otoczony gwiazdkami. A więc tak. Przejdźmy do wydobywania drewna, co jest bardzo ważne. A więc tak. Aby wyrąbać takie drewno, trzeba trzymać lewy przycisk myszy i czekać, aż jeden sześcian się rozwali.
A więc tak, jeśli już wydobyliście trochę drewna, wystarczy tyle, na dobry początek wystarczy tyle, ile ja wydobyłem. Przejdźmy do zaplanowania naszego pierwszego domku. A więc tak, ja zbuduję ten domek, a wy i zobaczymy się po tym, jak już go zbuduję, ok? Dobra, do zobaczenia za chwilę. Dobra, i to ja jestem znowu ja. Właśnie zbudowałem pierwszy domek na potrzebę. Przepraszam, że tak cicho mówię, ale jest już późno. I tak wygląda wejście, a tak jest w środku. Tu będzie palarnia. Teraz wam powiem, jak oświetlić swój domek. Teraz zrobimy parę piecyków. 14 już mamy. Okej. Rozmieśćmy teraz piecyki. Aha, i jeszcze jedno. Podczas topienia czegoś w piecyku rozjaśnia nam się ekran. Skończyło się już drewno. Okej. I otrzymujemy po takim przetopieniu suchego drewna właśnie węgiel. Węgiel drzewny. Są dwa rodzaje węgla. Węgiel taki z kopalni. Jest jeszcze węgiel drzewny. Tak, oświetlmy też trochę wejście do palarni.
Okej. Dostaliśmy tylko z jedną pochodnią. To się zmieni, jak uzbieramy trochę drewna. A więc tak. Jeśli chcecie zrobić takie deski, trzeba po prostu wrzucić suche drewno do craftingu i już wychodzą nam suche deski. To był pierwszy odcinek, w którym trochę wam opowiedziałem o Minecrafcie. Powiedziałem wam parę receptur craftingu. No i myślę, że udał się ten odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków. Narka.